Drodzy bracia i siostry, te czytania, to Słowo Boże, cała liturgia tych dni przygotowuje nas do świąt Bożego Narodzenia. Ale przygotowuje nas nie tak, jak my sami siebie przygotowujemy poprzez dbanie o nasze ojczyste zwyczaje, tradycje, bardzo piękne i cenne, ale one są tylko ramą do tego, co chce czynić Pan Bóg wśród nas i w nas. Mówi poeta, wierzysz, że Chrystus narodził się w betlejemskim żłobie, ale biada ci, jeśli narodził się w tobie. I to Boże Słowo, ta liturgia Kościoła właśnie przygotowuje nas do tego, aby Jezus Chrystus począł się i narodził się w nas. Dziś otrzymujemy to Słowo Boże jako ostrzeżenie, abyśmy nie mieli takich postaw, jakie widzimy w dzisiejszej Ewangelii, zwłaszcza gdy chodzi o Zachariasza. Pismo mówi, że Elżbieta i Zachariasz byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. A więc byli pierwszy, pierwszej klasy Żydami. Zachowywali wszystkie przykazania i wszystkie przepisy, wszystkie tradycje Izraela. Można było pod tym względem brać z nich wzór. Z nami też tak może być, że jesteśmy bardzo dobrymi katolikami. Wszystkie przykazania, wszystkie przepisy, wszystkie tradycje zachowujemy i będziemy zachowywać w tych najbliższych dniach co do joty. Wszystko będzie tak, jak nam przekazano i jak być powinno. Problem w tym, że, jak mówi dalej to Słowo Boże, nie mieli dziecka. Byli bezpłodni. Nie mieli tego, co najważniejsze w gruncie rzeczy. To życie ich zmierzało ku śmierci, nie ku życiu dalszemu. W Starym Testamencie zwłaszcza rozumiano przed, posiadanie potomstwa jako przedłużenie życia.
Właśnie, mimo że wszystkie przepisy, wszystko zachowywali. Czego brakowało Zachariaszowi? Ta Ewangelia mówi nam o zwiastowaniu Zachariaszowi. Jutro będziemy słyszeć o zwiastowaniu Najświętszej Maryi Pannie. Jakże różnią się te dwa zwiastowania. Zachariasz otrzymuje swoje zwiastowanie w świątyni, przepięknej świątyni jerozolimskiej, gdzie był kapłanem, był ekspertem od spraw religijnych, od składania ofiar Panu Bogu i od przemawiania do ludu. Tyle, że jakże na to zwiastowanie reaguje inaczej niż Najświętsza Maria Panna, o której będziemy słyszeć jutro w Ewangelii. Mówi Słowo Boże, że kiedy anioł mu się objawił, Zachariasz się przeraził i strach padł na niego. Gdzie jak gdzie, ale właśnie w świątyni pańskiej można było się spodziewać, że Pan Bóg poprzez swojego posłańca mu się objawi. Ale Zachariasz tak żył w swoim świecie przepisów, wyobrażeń, tradycji religijnych, że to go przeraziło. Już sam fakt pojawienia się. I to, jak mówię, w świątyni. I co więcej, kiedy słyszy zapowiedź, którą mu anioł przyniósł, że jego prośby będą wysłuchane, że jego żona pocznie i porodzi dziecko, syna. Nie wierzy. Nie wierzy. I jaki jest skutek? Inny rodzaj niepłodności, bo zadaniem kapłana oprócz składania ofiar było, jak mówiłem, przemawianie do ludu. Pyta się, jaki to będzie znak, że to się stanie. A anioł mówi mu, to będzie twoja niemota. Ty, kapłan, kaznodzieja, będziesz niemy. Taki będziesz miał znak. I taki znak będą mieć też inni. Bo bracia i siostry, tak to jest. Jeśli na Boże Słowo, które przychodzi, nie odpowiadamy naszym zawierzeniem, naszą wiarą, stajemy się niemi nawet wtedy, gdy mówimy. Wtedy ta nasza mowa jest, jak to się mówi, mową trawą. Nie ma znaczenia. Na dobrą sprawę jest tylko, jak niektórzy mówią, austriackim gadaniem. Nikomu w niczym nie służy, niczego nie niesie. Zajmuje tylko czas.
Tak może dziać się i z nami, bo mowa, słowa nasze, one wtedy mają znaczenie, jeśli niesie je Duch Święty. Tak jak zobaczymy jutro słowa Maryi. Natomiast jeśli człowiek jest zamknięty na Ducha Świętego, na zaufanie Bogu, na Jego Słowo, na pełnienie tego Słowa w swoim życiu, jeśli pozostaje tylko w kręgu swoich wyobrażeń, wypełniania prawa, zwyczajów, także tych pięknych zwyczajów, Pan Bóg się nie objawi, Syn Boży w nim się nie pocznie i nie urodzi. Zostanie z tym, z czym go to słowo, które tak naprawdę nie uwierzył, go zosta- zastało. Może nawet w gorszej sytuacji, bo się spodziewał, czy jak, jak my może się spodziewamy po tych świętach, nie wiem czego, będziemy sobie składać życzenia, a potem przyjdzie to samo, co było. Tak jak być może zdarzyło się to już wielokrotnie w naszym życiu. Dlatego otrzymujemy dziś to ostrzeżenie, abyśmy nie mieli takiej postawy jak Zachariasz. Abyśmy mieli postawę, o której będziemy słyszeć jutro. Tę, którą prezentuje Najświętsza Maria Panna, nasza Matka w wierze. Amen.